Witam wszystkich przeserdecznie na streamie.
Ta dziewczyna zarabia.
O kurde. Dobra. Witam na streamie. Już wrzucam na Discorda link o streamie. Może stream. Let's go. <clears throat> No i co dzisiaj live z FIFA, jak widać. Aha. Nie, tak tego nie zrobimy chwilę. Nie to. O, my już mamy. No i czas mi się zwalił. Super, elo. Świetnie. Bombardiro krokodillo. Ale dobra, lecimy. Pewnie nikt nie wbija jak zwykle. On będzie grać drafta. No taki skład, powiem, fajny, tylko ten Dawid Raya boli w oczy. <laughs> Okej, i coś mi się już waliło. Naprawiamy. Dobra. To zatwierdzamy wszystko pięknie. I zobaczmy skład mojego rywala. Let's go, let's go, let's go. Sprawdźmy skład rywala. No i co? Herb to Torino F C. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Skład. Oj, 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 oj. To już może być wyzwanie. Ho, ho.
Mm, cie, cie, ciekawie, cie, cie... No, karny. <laughs> Łatwa ta gra. Easy, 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 easy. No, tylko licznik subów zepsułeś? Wszystko zepsułem, stary. Czekaj, bo tutaj Prince. Tutaj ładnie strzeli. S, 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 S. Let's go. No to nieźle. Let's go. No to nie no, nice, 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 nice. Jezu. Ale ja mam tą dobrą obronę jednak. <laughs> Ja P D. No to... Nie, nie, nie. Mm. To będzie ciekawy mecz. A to jest git? Dobra, on mi zrobił e, chudnego, pal zimnego pal... No! Ja go cieszę... Nie. Mm, mm, mm. No, no, no. Tak, to, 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 to się nie bawimy. Odpalamy się. Mordo. Let's go. Myślisz, że ten twój Colt Palmer jest taki fajny? To się chyba mylisz. Ojoj. Nie no. Co jest? Ten A K to ma jakieś tempo minus dwa. <clears throat> Nie no. No chyba nie. No chyba nie. No chyba nie. Mm-mm. Nie. Co to jest? Declan Rice. Myślisz, że jak masz jakiegoś kurde ryża, to jesteś fajny? To nieźle. Żeś podała Greenwood. I to by był chyba mój ostatni mecz w, w tym drafcie. What the fuck? Oh, God damn.
Okej. No Dawid, <laughs> nie. Nie no, co to jest? Nie wiem, co to się stało, okej? Nie no, ten Dawid Ryan, Boże. Aha, no to jest V. Oczywiście. Prince, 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 Prince Polo! No Prince Polo! Ja nie mogę. Nie no, Zarcha pójdziemy, kurde, na FIFA dwadzieścia trzy dosłownie. Poddaję się. Zero widzów, nie no. Nice, nice. Nie no, gramy do końca jakby. <laughs> To miało być takie podkręcone, nie? <laughs> Znaczy, że... No Greenwood, Greenwood, urat... Boże. Nie, ja nie komentuję. Gram tik-taka, jelo. Dobranocka.
Hmm. Aha, Zanetti nie może. A ten ma... Dobra, walić, walić za to gra Greenwood, bo to jest masakra. <clears throat> Jeszcze im wychodzę jakby. Let's... Nie no, co to jest? No, Roberto. No, miałeś podbiec ktoś! Jezus Maria. Boże.
Let's go. <clears throat> Ja nie mogę. Hmm. Dobra, to chyba będzie.